Miarą Four Cornersa dwa jest przyjemność z jazdy, a niekoniecznie jego waga. Poprzednie odcinki, które widzieliście z tym rowerem, wskazują na to, że jest to prawie idealny sprzęt. Jeśli on przechodzi na moją własność, a tak się właśnie stało, postanowiłem zmienić mu malowanie i parę detali. Dzisiejszy odcinek jest właśnie o tym, co w tym rowerze się zmieniło. I teraz jesteśmy w samej ramie u Tomka, który podjął się pomalowania tego roweru i właśnie to jest jego lakiernia. Tu jest Tomek i chodź pochwal się, jak żeś go przemalował dzisiaj. Miał być British Racing Green, no i powiem, stary, jest kozak. Naprawdę jest sztos. Misio nawet oko ma. Nieźle. To się nazywa precyzja.
O, nie mów mi o oku misia.
Tak ciężko było?
<laughs> e, tak.
Miałeś dodać coś od siebie i opowiadaj, co dodałeś od siebie, bo dostałeś wolną rękę z detalami.
To na...
Widzę, widzę tu jakieś cyferki są.
Tak. To znaczy malowanie, tak jak rozmawialiśmy, ma być proste, w miarę efektowne. Także z takich ciekawostek, no, co jest w logu Marina?
No, niedźwiedź. No i jest.
Misio, misio.
Tak.
Dlatego tutaj, z racji tego, że to jest rower wyprawowy, no to jak pojedziemy na wyprawę, to w nocy jak śpimy gdzieś na kampie, to co mamy nad sobą?
No, gwiazdy, no.
Gwiazdy. Dlatego w nawiązaniu do misia jest wielka i mała niedźwiedzica w formie drobnych gwiazdeczek.
Cudownie. Wow.
Taki niuans dopiero po to, żeby ktoś się zapytał, o co chodzi. Natomiast y, dodatkowym takim bajerem y, są współrzędne związane z nazwą roweru.
Four Corners, czyli te Stany, co się krzyżują pod kątem prostym w Stanach Zjednoczonych.
Dokładnie. Dokładnie, jak, jak ktoś sobie w Google ma wbije te, te, te dane, później może gdzieś tam przebitkę wrzucimy z tym, to znajdzie właśnie punkt Four Corners, gdzie się cztery stany w Ameryce spotykają jedną granicą.
Mega. Mistrzu, koronna robota.
Mhm.
Jestem pod wrażeniem tego, jak to przygotowałeś. Coś jeszcze możesz powiedzieć o tym projekcie, jak ci się go robiło?
Że to nie jest brytyjski zielony.
No właśnie, to nie jest brytyjski zielony.
Nie.
Finalnie co, z jakiej palety wziąłeś?
Ogólnie wszyscy jak myślą o brytyjskim zielonym, to tak naprawdę pod tym hasłem jest wiele różnych kolorów. Najczęściej jest to zwykły, solidowy, czyli bez żadnego metalicznego ziarna, e, kolor zielony, ciemny.
Mhm.
Tutaj mamy, to jest Wimbledon Green z palety Land Rovera, e, czyli farba już metalizowana.
Mhm. Mhm.
I później też fajnie, fajnie może na przebitkach będzie i pokażemy. Dodatkowo wzbogacona o to, że są tutaj dwie warstwy lakieru bezbarwnego położone na ten rower.
Mhm.
Pierwsza, która mi wszystko zabezpieczyła, natomiast w drugiej dodałem odrobinkę czegoś, co się nazywa ksyralik. Jest to taki drobny pył diamentowy, którego dosłownie dwie krople do bezbarwnego dodałem, po to, że w cieniu rower jest fajny, metaliczny, zielony, a dopiero w słońcu widać gwiazdy, które się mienią tak naprawdę na tym rowerze.
Wow.
Czyli w pełnym słoneczku naprawdę pięknie się mieni, skrzy.
i robi robotę.
Czuć, że wiesz, co robisz, panie.
No a później na koniec tylko takie rzeczy jak wyczyszczenie właśnie wszystkich miejsc do montowania.
Oj, miałeś tych śrubek trochę tutaj do wypucowania.
Yy, tak, dokładnie. Wszystkie teraz powinny bez problemu wszystko wchodzić. Yy, jak, yy, ogólnie ja przed ostatnim lakierowaniem zawsze śrubki wykręcam.
Mhm.
Yy, farba się nigdy specjalnie dostanie, chyba żebym tak naprawdę z wiadra lał farbę, to tam zaleję.
Mhm.
Kiedy maluję, a ja nigdy nie walę, brzydko mówiąc, nie walę farbą prosto, że tak powiem, w to miejsce, tylko zawsze gdzieś pod kątem jedzie, to fajnie wszystkie krawędzie później są dolane i pierwsze wkręcenie śruby ładnie tam resztkę lakieru wytnie i
Czyli jak będę wkręcał, w zasadzie jedziemy teraz do Adama Kapitana, do Kapitan Bike'u, żeby on to składał. Ja się nie podejmuję takich rzeczy. Jak będziemy robili pierwsze wkręty w tego, to delikatnie może być jakieś odpęknięcie.
to wszystkie nie będzie odpęknięcia, tylko śruby będą po prostu ciasno wchodziły.
E, to, to, to cias, ciasno wchodziły, to, to, to sądzę, że Adam sobie sprosta temu.
Bo to, to jest... Tak? Dobra, da radę. E, ogólnie rama jest już kilka dni po malowaniu, też e, wczoraj jeszcze drobna polerka była na niej. E, ogólnie lakier e, jest już twardy, nadaje się do montażu. Pełne utwardzenie to jest około tygodnia, siedmiu dni. Także jeżeli ja w środę, to w przyszłą środę już jest taki w stu procentach teorii utwardzony, nie?
Świetnie.
Co nie przeszkadza, że można go już spokojnie montować.
Dobra. Jakby ktoś z oglądających chciał ciebie znaleźć, to jak ciebie najwygodniej namierzyć?
Yy, najwygodniej na, przez Facebooka po prostu wpisać Samarama. Jak piszecie Samarama, to już ikonka z nazwą wyskoczy i bez problemu można na mnie wpaść.
Okej. Spoko. Dobra.
No. Ewentualnie czasem zapraszam do Wrocławia na jakieś imprezy, w których biorę udział customowy i tam też można na stoisku na żywo ze mną pogadać, jak ktoś jest z okolic.
Świetnie. Wybierasz się na Bike Expo?
Yy, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak.
Dobra, to tam będzie można też porozmawiać z wami. Ten rower też będzie na Bike Expo. Pierwszy weekend kwietnia po świętach Wielkiej Nocy. I tam będzie można go z bliska zobaczyć, ponieważ to jest dopiero początek projektu.
A few moments later.
Wylądowaliśmy u Adama Kapitana w serwisie Kapitan Bike na Mokronosie wrocławskim.
Cześć.
I teraz będziemy składali w całość. Już wiecie, jest nowe malowanie, a teraz kilka dodatków, które zmienią ten rower w istną maszynę do przyjemności i szybkiej jazdy. Mimo że nie musi, ale może. W związku z tym mamy kilka dodatków. Mamy tutaj zbudowane... O, mamy tutaj zbudowane na zamówienie w Krakowie przez Przemka w koło koła dedykowane koła z czterdziestomilimetrową ścianką, dwadzieścia cztery wewnętrznej milimetrów.
Do tego narzekałem na opony, w związku z czym stwierdziłem, że idziemy w Vittorię na grafenie Terrano X C dwa i jeden szerokości. Zobaczymy, jak ten grafen działa. Żeby wszystko pięknie się uszczelniło, moje ulubione mleko Juicy Lube Tyre Juice, które jest mlekiem bezamoniakowym z drobinkami gumy, które pięknie gaszą wszystkie dziury w błyskawicznym strzale, a jednocześnie jak nie ma amoniaku, to wyciągasz sobie takiego glutka po, jak, po całym sezonie, a nie masz zaschniętej skorupy od środka w oponie. No wiadomo, taśma uszczelniająca, produkt własny Protocycles. Do tego tarcze Galfera z wysokowęglowe, które radykalnie poprawiają jakość hamowania. Ale całość rozpoczniemy od oklejenia roweru folią bezbarwną A M S. Ona jest najgrubsza na rynku, ona jest pocięta na plastry, można nią zabezpieczyć właśnie rowery szosowe i gravelowe. To jest cały zestaw total, żeby cały rower zabezpieczyć. Adam jest specjalistą w klejeniu rowerów, więc jesteśmy w najlepszym miejscu z możliwych. A całość, moi drodzy, wykończymy podzespołami szytymi na miarę przez yy, PATHFINDER Gear, którego już znacie z kanału. Jeśli subskrybujesz kanał, to znasz te produkty, a jeśli nie, to zachęcam Cię do kliknięcia w subskrypcję i dzwoneczek. Ale co ciekawe, mamy tutaj jeszcze jeden produkt. To jest akurat ręczna robota z Bielska Białej, z Ghetto Patent, w którym możesz zamówić każdy dowolny bagażnik i wszelkiego rodzaju stalowe produkty do rowerów. Może to być bagażnik pod turystykę, może to być bagażnik pod ultramaratony, ale może potrzebujesz jeszcze jakichś stalowych ram, żeby naprawić. Specjalista w Ghetto Patent przygotuje Tobie wszystko od początku do końca. Zadzwoń do Kuby w razie czego lub też napisz do niego na Facebooku i Instagramie. Bez problemu Tobie wszystko przygotuje. To są torby na widelec. Tak więc Adam, przechodź do dzieła.
Dobra, zaczniemy sobie od oklejania folią A M S. Najpierw musimy sobie odtłuścić całą ramę, widelec, rozłożymy sobie ładnie folię, zrobimy sobie kawałeczek miejsca i lecimy z oklejaniem.
Czym, Adam, zazwyczaj odtłuszczasz ramę?
Yy, alkoholem izopropylowym.
No, najklasyczniej.
Najklasyczniej alkohol.
Odparowuję błyskawicznie.
Dokładnie. Na bieżąco też tak jeszcze będę przecierał, żeby tam żaden kurz się nie dostał pod folię.
W ogóle folia A M S jest o tyle dobra, że jak w nią uderza kamień, to ona nie pochłania tego uderzenia, tylko odbija, bo ona ma taką charakterystyczną, niektórzy mówią, że to jest struktura plastra miodu. Dla mnie to trochę przypomina bardziej taki najdrobniejszy papier ścierny.
I dobre jest to, że samemu w domu możesz ją sobie nałożyć, oczywiście po uprzednim odtłuszczeniu izopropylem, ale można to robić taką metodą jak Adam, tyle że Adam to już jest fachowiec, ale jeśli nie czujesz się fachowcem, to możesz wziąć albo suszarkę do włosów na maksymalne grzanie, albo opalarkę i podgrzać ją. Wtedy ta naklejka staje się taka bardziej plastyczna i nakładasz ją na ramę, a nawet jeśli ci się nierówno ułoży, to możesz ją oderwać, jak jest nagrzana, to bez problemu jeszcze raz ją podnosisz, więc w tym przypadku to jest idealne rozwiązanie. I ta wersja na szosy tutaj właśnie jest zrobiona tak, jak są bardzo różne zawinięte chainstaye z tyłu, czy też na widelec, bez problemu coś takiego można nakleić. Każdy fragment szosy, czy też gravela bez problemu okleisz. Są też totele na e-bike'i u nich, są totale na rowery y, górskie klasyczne, więc y, do wyboru, do koloru y, jest link do tych produktów w opisie, żebyś mógł, mogła sobie znaleźć.
W tym przypadku nie mam potrzeby tutaj klejenia na wodę. Też próbowałem, ale niespecjalnie to zdaję egzamin. W tym przypadku lecimy w pełni na sucho. Ramę mam ładnie otłuszczoną. Zaczynamy sobie w jednym miejscu. Korzystamy sobie rakli, z rakli filcowej, w tym przypadku jest to klejenie na sucho. A mam pewność, że robię to linia za linią i tutaj będą po prostu równe pociągnięcia. Oklejanie zakończyliśmy. Pełna wulkanizacja folii to jest okolice tygodnia do dwóch tygodni, więc to nie jest efekt finalny, jak to będzie wyglądać. Na efekt trzeba troszeczkę poczekać. Yy, wszystko tutaj się ładnie nam utleni. Jakieś tam drobne nierówności pod folią, jeżeli chodzi o klej yy, i inne rzeczy nam się wygładzą i efekt finalny będzie bardzo ładny, myślę. Najważniejsze elementy zabezpieczyliśmy folią, czyli górę z malutkim dodatkiem, cały spód yy, z wycięciami pod otwory montażowe, główkę, rurę podsiodłową od góry do dołu, część tej u góry i boczki na dole.
Wiadomo, ma być wygodnie.
No nie racingowo.
<laughs> Ja i racing. Ja wyglądam na ktoś, kogoś, kto się w racing bawi.
Z Pathfindera mamy jeszcze uszyte torby, które pójdą tutaj do tego bagażnika dedykowanego do nich z Ghetto Patenta, czyli taka, taka forma. To się potem zwije jak klasyczne sakwy rowerowe i się zamyka. To jest wodoszczelne. No i tutaj można spakować wszystkie rzeczy, które nie są w pierwszej kolejności potrzebne podczas bikepackingu. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało w praktyce, a teraz spróbujmy to założyć po raz pierwszy. No i teraz się wszystko zgadza. No jak popatrzyłem na ten znaczek A M S-a, na tych gwiazdkach, nad którymi Tomek się tak namęczył, żeby to wyglądało pięknie, jak mały niedźwiedź, duży niedźwiedź, patrząc, to nie, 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 to po prostu wszystko by nie pasowało do siebie. Tutaj musi być to pięknie.
Czyli tak, mamy teraz łańcuch po kąpieli woskowej, czyli cała baza w środku, główne smarowanie łańcucha jest z kąpieli, czyli łańcuch był kąpany w rozpuszczonym wosku. Nadmiar wosku teraz został wykruszony, prawidłowa, prawidłowa ilość została w środku. Teraz bierzemy sobie smar woskowy, to może być różnej firmy, ale musi być woskowy, nie żaden ceramiczny, tylko musi się opierać na wosku. Czyli smar, który finał finałów krzepnie do postaci ciała stałego. I teraz tak, najlepiej oczywiście smarować na napęd czysty. Mycie łańcucha napędu, który jest na wosku, yy, myje się bardzo prosto. Albo możemy po prostu przed smarowaniem yy, zwilżyć mikrofibrę i przetrzeć sam łańcuch zewnętrznie. Przykładowo w sposób taki. Czyli przyjmijmy, to jest mokra mikrofibra i cały łańcuch przecieramy yy, z zewnątrz i później wycieramy do sucha. Następnie przechodzimy do smarowania i kolejna opcja, czyli jak już myjemy cały rower, pianą, którą używamy na ramę, tą samą pianę używamy do mycia napędu. Nie używamy już żadnych środków dedykowanych do mycia napędu na bazie odtłuszczaczy, rozpuszczalników, ze względu na to, że to już nie ma tłuszczu, więc jedyne co odtłuścimy sobie to smar z bębenka, suportu czy z przerzutki, więc nie ma takiej potrzeby. Wszystko myjemy tą samą pianą, co myjemy ramę, łańcuch tak samo. Możemy go wziąć śmiało w rękę, to jest bardzo czysty e, brud, że tak powiem, który będzie na łańcuchu. Będzie to brud bardzo powierzchowny, czyli brud taki sam, jaki będzie na ramie, czyli będzie to kurz, błoto yy, i tak dalej. W następnej kolejności wszystko sobie wycieramy do sucha po całym myciu, bierzemy butelkę smaru, przykładamy ją, w tym przypadku od góry i smarujemy cienkim szlaczkiem cały jeden obwód łańcucha. Jak zobaczę z drugiej strony, że pojawia się różowe, przestaję smarować i rozkręcam. Smar jest równomiernie rozłożony po każdym z ogniwek i teraz to rozkręcamy, żeby wszystko wchłonęło się do środka do łańcucha. Po chwili przykładam sobie palce i sprawdzam, czy na palcach jest coś mokrego. Jeżeli jest w dalszym ciągu mokry smar na palcach, kręcę do momentu, aż wszystko się wchłonie. Po chwili przykładam sobie palce na stałe do łańcucha i czuję, co się dzieje. Jeżeli łańcuch jest śliski, to znaczy, że jest mokry. Jeżeli łańcuch ma taki plastelinowy tępy opór, no to świadczy już o tym, że łańcuch, sam smar, wosk zaczął e, krzepnąć i już nie jest cieczą, tylko powoli tam powoli krzepnie.
I teraz już czuję, że łańcuch mi ciągnie palce, nie jest śliski i na palcach już nic nie zostaje. Czyli cały smar wchłonął się do środka, do łańcucha. I teraz mogę przystąpić i posmarować kolejną warstwę. W tym przypadku nie smarujemy dużych ilości, tylko smarujemy to warstwa po warstwie. I znowu cieniutki szlaczek po górze łańcucha. Z drugiej strony pojawia się różowy smar, przestaje, jeden obwód został nasmarowany i znowu to samo. Czyli rozkręcamy, przykładamy palce. Teraz z jednej strony ja zgarniam nadmiar smaru na palce, a z drugiej strony upycham ten smar do środka do łańcucha, żeby on tam się jeszcze szybciej dostał, bo możemy tylko kręcić, ale przytrzymamy palce, to przyspieszymy całą procedurę smarowania. Sprawdzam, jest prawie sucho, nic już tutaj nie ma na na palcach, to też się nie klei. Chwilę jeszcze tak upycham i smaruję.
Kiedy ponownie nakładasz kolejną warstwę, którą nabywam u Ciebie?
W momencie tutaj głównie nie będę mówił o kilometrażu, o przebiegu.
Ja i kilometry, umówmy się.
Wszystko, wszystko trzeba brać na słuch. Jeżeli przejedziemy się na rowerze teraz po świeżym nasmarowaniu, będziemy słyszeć mniej więcej, jak brzmi łańcuch, jak brzmi całe tam przekładanie biegów i tak dalej, i tak dalej. Jak głośna, bardziej jak cicha jest praca łańcucha. Z czasem ona będzie głośniejsza, czyli wosk się wykrusza. Więc tutaj po prostu sugeruję wszystko robić na słuch, jednak mimo wszystko zrobić to kapkę częściej niż rzadziej. Najlepiej przy okazji mycia właśnie roweru, jeżeli myjemy rower często. Jeżeli myjemy rower rzadko, no to już stricte musimy tutaj na słuch.
Wspomniałeś o myciu roweru pianą. O co chodzi? Czyli ja nie mogę go myć teraz tym, czym myję, czyli Juicy Lubem?
Eee, on jest odtłuszczaczem?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
A kto wie? Kto takie rzeczy wie? Kto ci, co kupują te wszystkie...
Bo tutaj mówię o, bardziej chodzi mi o środki dedykowane do mycia napędów.
Okej.
Bo środki dedykowane do mycia napędów będą rozpuszczały tłuszcz ogólnie, nie?
Okej.
Bo będziemy mieli brudną kasetę, brudny łańcuch, brudną zębatkę w tłuszczu. I to są środki, które rozpuszczają tłuszcz, a w tym przypadku teraz nie mamy tłuszczu, mamy wosk. A nie ma środka, który rozpuści wosk, więc wystarczy, że umyjemy go zwykłą pianą.
Okej. Dobra.
Pianą typu piana do mycia ramy ogólnego zastosowania.
Mhm. No i co? To piękna robota. Dziękuję, panie Adamie.
Tak. Jeszcze jedna w sumie sprawa, czyli teraz trzeba odczekać piętnaście minut do pełnego skrzepnięcia i można ruszać w drogę.
I tym sposobem spełniło się jedno z moich wielkich marzeń, żeby mieć swojego Four Cornera zbudowanego od początku do końca pod moje potrzeby. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tego. Dziękuję Przemkowi z Koło Koła, dziękuję Danielowi z Pathfindera, dziękuję Kubie z Ghetto Patent, dziękuję Adamowi, który się przyłożył do tego, Tomkowi z samej ramy. I tak naprawdę tutaj jest kształt tego, o czym ja marzyłem. Napisz, jak się Tobie podobał tego typu format. Może chciałbyś jeszcze więcej tego typu formatów, może jakiś inny rower warto byłoby przerobić. Daj znać w komentarzu, a może dowieziemy te oczekiwania.
Sprawdźmy, ile on teraz waży. Przed modyfikacjami ważył ile? dwanaście siedemdziesiąt cztery. Co zostało zmienione? Po pierwsze koła. Mamy tutaj zestaw z koło koła od Przemka z Krakowa. Przód to jest siedemset dwa gramy, tył siedemset dziewięćdziesiąt osiem gramów. Mamy system bezdętkowy i mamy opony Vittoria Terrano dwa kropka jeden dwadzieścia dziewięć rozmiar. I jaka jest specyfikacja tych kół? To są obręcze własne karbonowe na stożku czterdziestomilimetrowym, które Przemek, y, produkuje dla siebie. Szprychy Sapim C X Sprint, y, piasty D T Swissy trzysta pięćdziesiąt, oczywiście na raczecie trzydziestej szóstce. No i mamy tutaj nyple, y, Sapim Double Square szesnastomilimetrowe. Ile to waży? dwanaście kilo i sto dziewięćdziesiąt gramów. Oczywiście tutaj mamy te uszyte na miarę przez Ghetto Patent bagażniki na przód. Nie odkręcałem już koszyka na bidon, nie popadajmy w pruderię. Jest i tak pięknie, brzmi to równie dobrze. Projekt moim zdaniem wykonany genialnie, oceń jak go widzisz ty. Jeśli chciałbym się bawić w pruderię, to wiadomo, można wymienić tą podstawową sztycę, ten mostek, tę kierownicę na karbonowe. Będzie tutaj szansa może na urwanie jakichś tam stu pięćdziesięciu do dwustu gramów, ale ja nie jestem skłonny, żeby w to tyle inwestować, bo rower ma mnie cieszyć tym, że jest najwygodniejszy na świecie i że mi się podoba. No chyba że zdecyduję, że w końcu jakieś tam poszczególne elementy będą wymagały bike fittingu, to jeśli będę na bike fitting jechał i to będzie wymieniane, to będziecie się o tym również poinformowani, choćby nawet w rolce krótkiej.